Temu, co się mówi, aktorzy chyba dużo więcej czasu spędzają niż aktorki w charakteryzacji często.
No w tym, w tym serialu... Ak-
Piotr, a ty czułeś, że grasz trochę dwóch różnych bohaterów w zależności od tego, czy mówimy o Jimmym sprzed piętnastu lat, czy mówimy o tym Jimmym współczesnym, teraźniejszym?
tak, tak. No dwie, można powiedzieć, inne postaci i wizualnie tak naprawdę, no bo miałem doklejaną brodę, była robiona charakteryzacja, więc to też ciężko się jest odnaleźć w takim kostiumie.
Mhm.
Trzeba się w tym dobrze poczuć. Pamiętam, jak już mieliśmy zdjęcia próbne, też w tym całym właśnie ubrodzeniu, <laughs> czy jak to nazwać. Jak szedłem, to, to, to bardzo ciężko jest, że tak, to, to, tak jakbyś dostał jakiś, nie wiem, bardzo ciężki miecz i taki strasznie ciężki, trzydziestokilowy i mówi, no masz, teraz walcz. I po prostu ci, ci, ci wymyka, z, wylatuje ci z rąk. Musisz to po prostu utrzymać i zrobi, wyrobić sobie mięśnie, <laughs> żeby to utrzymać. I dokładnie tak się czułem w tej charakteryzacji. Ona była tak duża i tak yy, jakoś tej, tej brody było tak dużo, tych włosów doczepianych, te kręcone włosy, wszystko było inne, ja byłem zupełnie inny niż na życie. Jakby tak mnie z o sto osiemdziesiąt stopni zmieniono i musiałem się w tym odnaleźć, więc to było ciężkie, nie ukrywam. Jakoś chciałem, musiałem sobie pobyć z tym kostiumem, to raz, no a dwa, cała historia, no i, i to, co się wydarzyło w trakcie przez te, te lata, wpłynęło na to, że, że Jimmy był inny. No, łatwiej się grało tego na scenie, który śpiewał i patrzył w oczy Grety, i uśmiechał się i słowami piosenki mówił, że ją kocha.
No właśnie, czy to ty śpiewasz?
Tak, tak. Nagraliśmy dwie piosenki i mamy całe w zasadzie gotowe dwie piosenki, które zresztą zostały wykorzystane w, w serialu. Mogą być wykorzystane <laughs> gdzie indziej, ale to już zostawiamy Netflixowi do decyzji.
Które z was spędzało najwięcej czasu w charakteryzatorni? Bo Cezary jesteś bardzo często pobity, Piotr, tak jak wspomniałeś, tą całą dużą charakteryzację, no i Maria, te twoje blizny przy tym wyglądają dość skromnie.
Wbrew temu, co się mówi, aktorzy chyba dużo więcej czasu spędzają niż aktorki w charakteryzacji często.
No w tym, w tym serialu ak- akurat chyba, chyba tak.
Tak było chyba, nie?
Ja musiałem bardzo wcześnie wstać, bo jeszcze miałem tatuaże, bo, bo postać Jimmy'ego sprzed lat miała mniej tatuaży niż Jimmy po latach, więc Jimmy po latach był cały wydzierany.
Mhm.
Tak.
I nie dość, że to, broda, włosy, no godzinami tam siedziałem.
A ja byłam mocno sauté.
<clears throat>
Właściwie bez makijażu cały serial. Czasami trochę blizn.
Odświeżające?
O, bardzo, ojej. No pewnie.
Ale to też czasami daje taką satysfakcję, przynajmniej dla mnie, bo ja też siedziałem no dwie, trzy godziny czasami, bo to warstwa na
Mhm.
To trudne było bardzo dla...
warstwie, żeby ta, wiesz, zaklejone oko cały dzień na przykład, ale, ale ja lubię tak w charakteryzacji, bo wtedy staram się wyłączyć telefon i być tu jakby z, w danym miejscu, gdzieś ta łatwiej mi się później skupić na cały dzień, aczkolwiek nie było łatwe granie w takim, w takim tym, no w te leżenie w szpitalu, pamiętam to, pamiętam.
Jak ja cię kręcę. No. No, Czarek był dzielny, bo naprawdę to było... To było wymagające, naprawdę. No.